Piątka, piątka słyszy.
Już partii w Kobiet Strzeleckiego klubu, wspierana przez Garden Park, koleżankę klubową Wendy Wiśniewską, również Garden Park Zuzanna Krzyżewska z numerem sześćdziesiąt osiem M X Lipno, również Garden Park Zuzanna Kęciak, M X Lipno z numerem C, trzynasta Ewa Sława Nowakowska z Strzeleckiego klubu, Anna to Cross Racing Yamaha sto osiemdziesiąt cztery Maja Kozłowska, Habi Racing Team Opole. Maja Kozłowska, proszę Państwa, jedzie motocyklem jedyna chyba w tym, nie chyba, tylko na pewno w tych zawodach marki Sherco. No motocykl marki Sherco, proszę Państwa, motocykl, który przez wiele, wiele lat wygrywał zawody rangi Mistrzostw Świata, jeśli chodzi o rajdów sterowane Hill Climb. No Sherco wywodzi się z motocykla Ducato, no, który był zwłaszcza przystosowany do rajdów sterowanych Hill Climb. No i właśnie na motocyklu marki Sherco jedzie Maja Kozłowska numer sto osiemdziesiąt cztery, która specjalizuje się w dyscyplinie rajdu enduro, gdzie odnosi sukcesy i jest świat że w piętnastym roku walczy o tytuł mistrza Polski. Karolina Knaubel, Motorowy Wojna, Long Life. No dziewczyna, która Państwa tutaj wspiera klub Motorowy Chojna i przekazuje wszelkie informacje o klubie i o zawodnikach.
Raz. Moi drodzy, emocje na takim poziomie, że trochę
Także podtrzymujemy
nas wycięło, ale wracamy. W tej chwili mamy ze sobą już wyścig klasy M X Amator. Mateusz Szczepaniak, Wojtek Skrzypczak, Karol Pociecha. Tak wygląda pierwsza trójka, więc z pewnością za kilkanaście minut spotkamy się na ceremonii wręczenia nagród. Jakub Pućkowski jest ze mną po mojej prawej stronie. Zawodnik klasy M X osiemdziesiąt pięć. Jakubie, czy siebie słyszymy? Słyszysz siebie?
Tak, słyszę.
Dobrze, to razem ze mną nasz młody zawodnik klasy M X osiemdziesiąt pięć będzie komentował to, co się będzie działo w klasie M X kobiet.
I oddajemy głos do Oli, aby zapytała naszą klasę M X Amator.
Dokładnie tak, razem ze mną triumfatorzy tego drugiego wyścigu w klasie M X Amator. Na miejscu trzecim Pociecha Karol. Karol, opowiedz mi, bo wy tutaj się ścigaliście cały czas i zamienialiście się tymi miejscami. Finalnie miejsce trzecie.
Tak, finalnie miejsce trzecie. Mogło pójść troszkę lepiej, ale niestety mieliśmy defekt sprzęgła w K T M-ie. Kolegom serdecznie gratuluję. Tutaj kolega mimo wywrotki dojechał na drugim miejscu, także serdeczne gratulacje i też duże gratulacje dla zwycięzcy.
No właśnie, tutaj wywrotka nam się zdarzyła. Jakbyś nam mógł powiedzieć, yy, Wojtek, co tam się dokładnie wydarzyło?
Dokładnie motocykl mi zgasł e, na lądowaniu. Był kłopot z odpaleniem, ale jak widać udało się kolegę dogonić, więc pomimo kiepskich sił <laughs> jakoś poszło.
To ja mam... Poszło bardzo dobrze, ale ja mam jeszcze tutaj pytanie z kuluarów. Usłyszałam, że podobno nie lubisz kantów. I padło pytanie, czy te kanty dzisiaj występowały.
Było mnóstwo, już je polubiłem. <laughs>
No i tutaj postawmy kropkę. I na miejscu pierwszym Mateusz Szczepaniak. Mateusz, po raz drugi się tutaj widzimy, po raz drugi triumfujesz z takim samym uśmiechem. Jak ci się tutaj jechało?
A bardzo dobrze, chociaż tor bardzo wymagający. No i fajna walka tutaj też była z Karolem na początku, a później już mi się udało odjechać bez żadnych problemów, także bardzo udany dzień dzisiaj.
Ogromne, ogromne gratulacje dla całej trójki, a przed nami ostatni wyścig dzisiejszego dnia. Miks kobiety tutaj będą się starały pokazać nam swoje siły na torze, więc zostańcie z nami do końca.